Jak chcesz, muszę chcesz.
Słucham?
Chcesz?
Co to jest?
Ciesz. Dykta suma. Dam tań, tań, tań.
Daj pan niuchnąć pan daj.
Widzisz. Proszę. Za Hugo Boss.
Ale śmierdzi.
Dam tań.
O Boże.
Dam tań.
Ile to kosztuje?
Nie 100, nie 8, 3, 30.
Piątaka mogę dać.
Ile?
Pięć.
Ile?
Piątaka.
5 zł?
5 złotych.
To i tyle za darmo mo, tak 5 zł i co kupi? No taki normal dużo pieniędzy tu wiesz?
Jak ja za tyle sobie w sklepie takie kupię nowe.
<laughs> Nie, pa.
Tak.
Taki normal dużo kasę. 120 zł kosztuje normal. Za idziemy Węgry.
To czemu pan kupuje za 120, a sprzedaje taniej?
To tranzyt, mo tranzyt.
Aha.
Daj 25, jak chcesz.
Ja nie mam, mam piątaka tylko.
Na Węgry, nie Polskę. Piątka, co kupi za piątkę? Daj 20, chcesz?
Przykro mi, nie mam.
Daj 15, mo. Chcesz 15? Daj.
5 zł mogę dać, więcej nie mam.
No daj 10 zł.
Piątaka mam przy sobie.
Menj a faszom vedd most te, kicsiget.
Już jesteś na YouTube.